Witamy ponownie, odcinek nowy, Zajadamy, oceniamy, a dzisiaj?
Pizzeria Alcatraz z Wejherowa.
Także zadzwonimy i zobaczymy, co Alcatraz nam przywiezie.
Zapraszamy na kolejny odcinek Zajadamy, oceniamy.
Dzwonimy do pizzerii Alcatraz, będziemy zamawiali pizzę carbonarę, żeby sprawdzić, czy carbonara w Alcatrazie jest dobra. I musimy zadzwonić pod numer telefonu 58 677 2266.
Pizzeria Alcatraz, słucham?
Dzień dobry pani, chciałem zamówić pizzę, czy można?
Tak, słucham.
Wy tam macie pizza carbonara, tak się nazywa?
Tak?
To bym ją poprosił, 30-centymetrowa.
Tak?
Jakie sosy pani poleca?
No ja lubię ostry sos. <laughs>
A, lubi pani ostry.
Oh yeah.
Sami robicie ten ostry sos?
Tak, sami. Sami robimy ostry, łagodny, czosnkowy i pomidorowy.
Dobrze, no to niech będzie ten pani ulubiony ostry, a drugi...
Jeśli pan lubi tak naprawdę ostre, bo to jest jalapeno, tak?
No dobrze, sprawdzimy, czy to jest ostre. To się pani na pewno się dowie, czy to było ostre, czy nie.
Dobrze. Dobrze, i czas oczekiwania około godzinki, tak?
W porządku. Okej, wzięliśmy sobie płatność kartą. Zobaczymy, czy przyjedzie terminal, bo to też warto czasami sprawdzać, bo niektórzy gotóweczki w domu nie mają. My mamy duże nominały i ciężko było nam rozmienić, co nie zmienia faktu, że pizza tak czy siak dotrze. Jaka dotrze? No, wszystko brzmi zachęcająco. Alcatraz. Uwięzimy cię smakiem. Nie wiem, czy to lokal w jakimś byłym więzieniu, czy co, bo tutaj jakoś takie miejsce, takie... Nie wiem, to chyba lokal tak wygląda, czy co to ma być? Tutaj dań jest bardzo dużo. Zupy, makarony, sałatki, coś dla nieletnich. Bez podtekstów. Klawisz piecze pizzę na cienkim cieście z dodatkiem sosu, sera i oregano. W ceny wliczone są opakowania jednorazowe, czyli klawisze. Zobaczymy, jak się spisują w tym apartamencie. Zamówiliśmy pizzę carbonara, czekaliśmy 55 minut. Carbonara ma w sobie tak, pomidor, boczek, cebula, czosnek i sos śmietanowy. Powiem tak, czy to jest bardzo cienkie ciasto? No nawet, nawet. Pięknie pachnie i w ogóle cała pizza jak się otworzyło, jak została pizza otwarta i buchnął ten zapach do góry, powalający. Bardzo aromatyczna pizza. Jedyny minus, no to do pana dostarczyciela, do pana kuriera, czy jak tam wolicie, dostawcy, przyszedł bez żadnej torby, tylko niósł tak karton w ręku. Także niedobrze.
Zapłaciliśmy kartą 34 zł, dowóz z Wejherowa tutaj to 8 zł. No, niekonwencjonalnie. Boczek czuć, cebuli nie czuć, co prawda, choć ona tu powinna być. Sos śmietanowy i w końcu jakaś pizzeria, która wie, co to są kurwa przyprawy. Ostatnie 3 odcinki to oni nie wiedzieli, co to są przyprawy. Nie wiedzieli, co to oregano, nie wiedzieli, co to dobry podkład na pizzę, nie wiedzieli. W lokalu, już wam mówię, ćwierć pizza. Tamto pizza w ogóle porażka, bo podkład pomidorowy zabił pizzę, a ten tutaj uwydatnia smak. Jest super. Ranty są fajne, tu trochę sera spieczonego. Dobra, koniec chwalenia, nie chwal dnia przed zachodem słońca, bo czasami możesz się nie pozbierać. Dobra. Sos czosnkowy, którego nie mam czym kurwa posmarować.
No to jest widelec, a weź otwórz jeszcze raz.
To? Zapach ma nie kuszący, nie mogę powiedzieć. Pizza miała zapach bardzo kuszący, a sos już tak trochę mniej. Niemniej jednak spróbujmy. No tak, nuta czosnku wyczuwalna. No i sos dobrze się w miarę komponuje z tą pizzą, bo jest dość wyrazisty i ta pizza jest bardzo, bardzo wyrazista. Jest bardzo bogata w przyprawy. Powiedziała, że bardzo lubi ostry sos, czyli lubi ostro jechać.
Oh yeah.
Słodkawy, ale ta ostrość jest niepowalająca. Jest taka bardzo, bardzo taka słabiutka ostrość. Bardziej takie, ma się odczucie, jakby się język poparzyło, czy wypiło łyk za gorącej herbaty, niż ostre. Takie, ta ostrość jest o takim nieprzyjemnym kalibrze. Trochę gorzki ten sos jest, słodko-gorzki, taki nie wiadomo co. Aczkolwiek sama pizza, no, coś ciekawego.
Zgodnie z nazwą lokalu pizza próbuje mi uciec. Próbujemy. Ogólnie tak, smak dość dobry, jest dużo sera, dużo jest podkładu. Pizza może ciut, ciut za tłusta, mało pomidora i cebuli. Sos czosnkowy. No ogólnie w porządku. Czosnek nie ucieka z Alcatraz. Dosyć dobry, jest wyczuwalny ten czosnek, jest dosyć dobry.
Komponuje się dobrze z tą pizzą? Twoim zdaniem?
A i dobrze się komponuje z pizzą, tak. Można tak myślę, że powiedzieć, że dosyć dobrze. Próbujemy sos ostry. Sos ostry jednak nie jest aż tak bardzo ostry i taki smak ma trochę dziwny, taki nietypowy. Dawno takiego smaku, przyznam szczerze, nie czułem. Jak naprawdę ostrość jest taka też przeciętna raczej, nie powalająca na kolana. No, czuć, że przyprawy są na pewno. Ogólnie wrażenie dobre. Dobra pizza.
Alcatraz! Powiem tylko raz. Była zajebista.
To sprawa oczywista.
<laughs> Tak jest. Nie, jest fajna pizza, kurde.
Tak, tak.
Taką chciałbym dostawać za każdym razem. Jak otworzyliśmy tylko karton, zapach był niebagatela, zajebisty. Kochany dostawco, będziesz miał torbę, będziesz miał napiwki. Pamiętaj, że ludzie zwracają na to uwagę. A my co powiemy na temat pizzy?
No, że pizza rzeczywiście była dobra, dużo składników.
Znaczy, dużo składników to tak nie do końca, bo dużo podkładu i dużo sera, ale pomidora i cebuli to było tak trochę...
Nie, składników to nie. No, podkładu, tak. A no tak, też prawda, tak, rzeczywiście zapomniałem o tym pomidorze, o tej cebuli, że było ciut, ciut za mało. Mhm.
Lokal fajnie jest prowadzony, taki trochę jakby zakładowo-więzienny, ma jakiś swój charakter, kreuje jakiś charakter.
Mhm.
W ogóle ta firma też wypożycza jakiś sprzęt gastronomiczny, to musi być jakiś bogaty właściciel i taki ktoś porządny, tak ja to czuję.
Mhm. Ktoś dobrze osadzony.
Ciasto jest super, puszyste, fajne.
Mhm. Tak.
Tutaj jest cienkie, tu trochę grubsze na rantach. Bardzo fajne wrażenie robi. Skuwajcie w kajdany i zabierajcie, bo ja poszedłbym za waszym smakiem daleko.
Tak, mnie też tak uwięziło, że mógłbym zjeść nawet bez rąk.
8 zł dowóz do Bolszewa z Wejherowa. No troszeczkę dużo, troszeczkę dużo. 5 zł to może byłoby taka dobra cena. No ale patrząc na windujące ceny benzyny, patrząc na wszystko, biorąc pod uwagę, no to jedyne minusy, no to sosy. Ten sos czosnkowy, co prawda był czosnkowy, ale nie oczywiście czosnkowy.
Mhm.
Trzeba go tak trochę więcej nałożyć, żeby ten czosnek poczuć.
Tak.
A ten ostry to taki niby słodki, ale ta ostrość taka trochę gorzkawa, takie nie wiadomo co. I ten ostry to rzeczywiście pani ostrzegała tak przez telefon, że ona lubi ostre i to i tamto. I sobie pomyślałem, kurde, pewnie ryja wypali nieźle. Ale okazywszy się, że ryja prawie w ogóle nie wypaliło. Tak więc, jeśli ktoś szuka ostrych smaków, to niekoniecznie z tym sosem. Wszystko wrzucając do woreczka, to co damy dla tej pizzerii?
Ósemkę?
O, no ja nawet o dziewiątce myślałem.
Czy więcej? Może być i dziewiątka. Może być i dziewiątka.
Ja myślę o dziewiątce.
No tak, może być i dziewiątka.
Ja myślę o dziewiątce.
Żeby jakby ten Alcatraz naprawdę był więzieniem i ktoś dostał 25 lat, to by dał radę tą pizzę jeść przez te lata.
Tak, tak, także nie miałby...
No to obsługa była miła dosyć też, nie? Ta pani tak przyjemnie z nią rozmawiała, tak.
Tak, przyjemnie, tak. Także obsługa na plus, fajnie. Także my polecamy. Polecamy odwiedzić Alcatraz, a polecamy też odwiedzić inne odcinki Zajadamy, oceniamy te przyszłe i te przeszłe. A tymczasem żegnamy się z wami i piąteczka!